Na minus.
Dobra, dobra, ale jedźcie, nie, weźcie odstępy, róbcie i weźcie.
No ja znów będę miał tam pokazany szaleniec ty.
Po pierwsze zróbcie odstępy, po drugie zwolnijcie trochę, bo my z Bizonkiem nie nadążamy za wami.
Ja wam mogę zrobić egzamin.
My powoli jedziemy.
Ja wiem, jak ty powoli 130 jedziesz.
O!
Widziałem to.
No dawać, dawać. Jadę, jadę.
Ja pierdzielę.
Jezus Maria!
Ciekawe jestem, co tam się wydarzyło.
Filipo!
Ja wolę, ale się śmignęło.
Ja się z Filipa śmiałem. Dobra, jedzik.
Weź tego retardera mi, bo ciągle mi się wyświetla, nie wiem czemu.
Klikaj to, co napisałem na czacie.
Chłopaki, nadjeżdżam.
No nie działa to.
No to spam! Albo w drugą stronę, nie wiem.
Ale dziku jedź, a nie baw się retarderem.
No nie.
Patrz, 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 patrz!
Policja mnie zaraz.
Leżysz czy nie?
<laughs>
Jak to możliwe?
Ja, jak dziku coś, to do mnie pisz, ja mam z tego wszystkiego klipy.
Ja to też sklipowałem pomocy.
Dobra. To możesz albo mi wysłać, albo na tym, na kanale.
Weź mnie, obróć, obróć mnie, obróć mnie.
No patrz, leży, co za chłop.
Nie, obróć mnie, weźcie mnie popchnijcie. Ja może wstanę.
No to nie zadziała.
Próbuj, próbuj.